Witajcie bardzo serdecznie w mojej piwnicy staroci. Akurat mamy tutaj coś, jakąś nową rzecz. Przed wami Contiego i będziemy sobie grali w Tainted Grail The Fall of the Avalon. I to jest demówka. Drugi odcinek to będzie. Mam nadzieję, że na nagraniu nie będzie jakichś tam ścinek specjalnych. Też akurat na chwilę zatrzymam coś tu. Dobra. I skończyliśmy na tym miejscu. No i właśnie. Zobaczmy, co będzie dalej. To jest niby skradanka. Ale też bym chciał... O, to my wróciliśmy. Okej. Dobra. To lecimy dalej. Czy spadnę? Czy nie spadnę? A tak przy okazji, czy ja mogę, nie wiem, zobaczyć siebie z trzeciej osoby? Nie, jedynie tu. Skills. Require strength. Aha, to się trzyma, dobra. I tak, Executioner. Może być. A, to tylko jeden miałem ten. Okej. Dexterity. Tu, aha, to jest wytrzymałość, to Max Health'a dostaję. Slow down enemy by 20% for 2 sekundy. Okay. I critical damage mam zwiększony tutaj. Okej. Craft man 5 HP. Mixtures effect. O! Będę mógł ten więcej za więcej sprzedawać. To jest chyba skradanie się. To jest w sumie dobre. 25 maksymalnego zdrowia. Stamina regen. Brands. No, troszeczkę tego jest. I tu jest chyba pod maga, dobra. Będziemy takim...
Nie wiem, jak to nazwać, ciężkim asasynem, że będziemy mieli te zbroje takie średnie, lekkie, ciężkie, ale też będziemy akurat ukrywać się i tak dalej. Dual Hond. Mam dużo tych dual hondów i też jest Brick Hammer. To nie, nie, nie. No chyba, że mam coś tu jeszcze nowego? Nie. A, tu bug jest. Tutaj do craftingu, do konsumowania. Daję jedną manę. Ej, ale bym chciał coś... Lose zero health. Okej. To już jest chyba przypisane, nie? Hit, drop, sword damage, mana, nie, health, mana. Trochę to dziwne. Tutaj są te wszystkie znajdźki, tu jest list. Dobra, lecimy dalej, nie będziemy się pieścić. Co to jest? Okej. Generalnie, jeżeli wam się ta gra ogólnie podoba, to napiszcie w komentarzu, a jak wam się nie podoba, też napiszcie w komentarzu, dlaczego wam się nie podoba, uzasadnijcie swoje te plusy, minusy tej gry. Chociaż jak na razie to, jeżeli ogólnie graliście, to możecie tak napisać, bo z samego oglądania u mnie jak na razie to nic nie można wywnioskować. Co to jest? Interact. Okej. Bo akurat jeszcze nawet <laughs> nie wyszedłem z tych lochów, czy co to jest. To jest to samo? Nie. Dobra. Kto będzie chciał przeczytać, to niech sobie czyta. Lore mnie akurat obchodzi praktycznie w każdej grze, tylko że też nie chcę marnować waszego czasu podczas... O kurde. Co jest? Dasz, kurna, nie. Ups, nie mam tego.
Muszę ten, się healnąć. Back, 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 back. Consumable. Gdzie jest HP? Tu jest HP, dobra. Armory mam takie. Niestety tarczy nie mam. Wow. Broken Broadsword, take. Bolt of Kaunan. Nie wiem, co to jest. To jest broń oburęczna, tak. Relikt to jest. I on bodajże dużo więcej damage'a daje niż ten zwykły? Jo. A co to jest? Bolt of Kaunan. Magic. Tylko to jest zwykły zwój, czy... Jak ja to mogę... A, to było na Q, no tak. I co mogę tak... To było jednorazowe? Nie. Dobra. Czyli mamy też... Zwykły ten... No dobra, to wchodzimy i co zobaczymy. Musimy, kurna, wyczaić, co się dzieje, kurna, za tym portalem. I mamy już otwarty świat? A, wyszli z takiego tego. To już nie jest pentagram, tylko takie inne te symbole. No dobra, to zobaczmy. Okej. Czy to jest ta roślinka do zbierania? Może się to przyda. No dobra, ale gdzie mam iść? The Ford... I co, mam tak po prostu łazić? Okej. O, mogę odpocząć. Godzinę. Dobra.
No i dobra. Athletic. 13 poziom. Czyli faktycznie coś w stylu takiego levelowania jak w Skyrimie, tylko że to inaczej całkowicie wygląda. Oho, chyba będę musiał się tu klepać z kilkoma. Nie wiem, czy tu... Quick save jest, dobra. Na F5. Dobra, co my tu mamy? Okej. Tak jak mówiłem, jak ktoś chce poczytać, to niech sobie poczyta. Pióra. Devil Snare. Czasami te E coś nie działa, nie wiem czemu. Nie chcę jakby brać. Ten Devil Snare, co to kurde jest? Za roślina. Nie, nie chciałem wazy. Bak. Śmieci. To ja to mogę dropnąć wszystko, bo to jest nic nie warte, a tylko mi ciąży. Co my tu mamy? A, to. Do skonsumowania. Do wykraftowania. No i dobra. Amfora. O, coiny. Myślałem, że będzie jakaś, nie wiem, zbroja lepsza. No tu nic nie ma ciekawego, dobra. Przeszukaliśmy wszystko. Explore się udał. To teraz pytanie. F5. Czy ten oto gościu nas nie zdradzi?
There he is. Now that we're all here, meet your new comrades, Conker and Syria. Get some rest, people, and prepare for the journey. We're leaving at dusk.
Not so fast, brother. I'm not getting near a goddamn boat unless I know where I'm going.
Away from here, brother. Isn't that enough?
If you wish. But since we're all here and we have some time to kill, it would be nice if you finally explained what the hell's going on. You've helped us leave our cages, great. But even though we're grateful, you owe us an explanation. What do you want from us?
To show some damn gratitude for one thing.
Caradoc, we weren't born yesterday. No one would risk getting into trouble with the priests for nothing. Why did you save us?
I need you to kill King Arthur.
You're insane.
Co?
He's insane.
The King Arthur that has already been dead for 600 years, King Arthur.
Precisely.
But he's dead.
You probably wouldn't have heard about it among the tribes, little Pict, but every single time things go down the shitter on this island, a bunch of cowards in Camelot bring our once and future king back from the dead. It's happened before. It will happen again. And soon.
What a load of... Fine. Have it your way. Let's say I believe you.
You can't be serious.
He believes that. There's no point in arguing with a madman. But that still doesn't explain why you saved us, Caradoc.
I wish I knew why I was ordered to save you three specifically. Personally, I don't see the appeal. But I don't question my orders, and if you get on my boat, you won't question mine. Understood? Now get some rest. The tide's not right just yet, but it will break and start working in our favor by dusk.
Fine. But where are we going, exactly?
To the Horns of the South.
Nice. A bunch of glorified fishermen who hate my people. Why would we stop there?
Do they teach you Del Rita anything? To take the Excalibur, obviously.
Obviously.
He's truly insane.
You'll see for yourself soon enough. Now pin these emblems to your clothes. They will grant you free passage to the Horns. And get some sleep. You all look like you're about to keel over, and we have a long journey ahead of us.
To możliwe, że ten duch to do nas... Ty sobie przykleiłaś to? No nieważne. Ta dusza czy duch, to do nas przemówił, to chyba to jest król Artur, tak podejrzewam.
You all right there, pup? Ready to kill a king? Ha! No, but I've met other men like him. It's best not to argue with him. And if he keeps his word and gets us off this blasted island, I'll even help him get his fancy sword. I don't mind.
Okej, what did keepers offer to you?
Ha! Like they could do anything to me. Bunch of wet rags. You'll meet them, you'll see. They go on about duty and honor and protecting the South. Yeah, right. They can't even protect their own arses, so they just sit on them inside the walls. Miserable gobshites. Just thinking about them makes me want to hurl. Ha! What's there to worry about? If that shifty old bastard tries anything, I'll send him to meet his dead king in the afterlife. Maybe that'll straighten him out.
Okej.
That you will, Bob. That you will.
Bo on się nazywa Konhur. Konkur. A to jest Sirdzia. Sirdzia, Sirdzia.
I have a bad feeling about all this. I wish there was some other way of getting off this cursed island. I trust he won't kill us until he gets what he wants. But what he wants is, well, you heard him. It's pure insanity. So we're in the hands of either a madman or a liar. And I'm not sure which one is worse.
Muszą trochę popracować nad mimiką twarzy, bo jak ona mówi, to jakby się oczy ruszały.
You're not serious, are you? Are you really asking me if I believe that some shadowy people in Camelot resurrect King Arthur whenever they need him and then fling him back into his tomb when they don't? Trust me, no matter what Caradoc claims, weirdness cannot bring back the dead. The only thing it can bring is misery. Because someone ordered him to, that's what worries me the most. Think about it. He helped us escape, and nobody even tried to stop him. He just came and went as he pleased. His employers must be some powerful people, and when powerful people take an interest in you, it never ends well. Yes, he's also awfully confident for someone so outnumbered. There is a strange aura about him. I can't put my finger on it. But I'll be honest with you. Right now I couldn't overpower a kitten, much less an armed mercenary. I'm not sure we can count on Conker either. He looks tough, but, well, the priests were sure happy to have him. Still, if push comes to shove, we might be left with no choice.
Okej.
We could, but what if we get caught again? Gods only know what they do to me now. The bastards were already getting bored sawing off my horns and watching them. Besides, look around. Nothing here but rocks and maniacs in red.
Przepraszam, jak będę pomijał.
I'm afraid Carrot...
Ale za długo to trwa. Za długo trwa. To about the
What about them?
You see Conchur by them, but doesn't know how to ask. Please raise.
Why? Have you never heard of the famous Horned Woman of Avalon before? Of course they're new, you nitwit. A gift from our kind friends in red. Or for them, considering how much they liked testing how well they attached to my head.
Serio?
Same as you, I guess. Wrong time, wrong place. The village I was passing through got raided by... They snatched me up too. Said, you better remember that I can push you off the boat, and I will if you don't learn to mind your own business. It might be for the best. Something.
Ogólnie to ci kapłani przyczepili te rogi jej do czoła. Bez sensu. A czy ja mogę pływać? Można. Zwykle coś takiego jest ograniczone w demówkach. Kardok, Interact, Kardok.
I told you to get some rest. The journey ahead won't be pleasant. I wish I could tell you, but I have no idea where it led. And I don't want to know. All I know is that I was supposed to show you the way. The question... I don't need to know, and I don't really want to know. You can explain it all to my patron when we get to our destination. Everyone's working for someone. All you need to know for now. Yes, the one and only. Listen.
Zgaduję, że Excalibur to jest najpotężniejsza rzecz w grze.
Well, we'll have to see about that, won't we?
Albo będzie. Zobaczymy.
Yes, I know it's hard to wrap your brain around it. The man has died several times. You thought what you saw in the island asylum was bad?
Jak ktoś chce po prostu... Specjalnie mam napisy, żeby właśnie można było poczytać.
Because it's against nature, and his sins are way too...
Żeby wiedzieć, o co chodzi.
Because I was told to, and there are certain...
A ja chcę po prostu akurat wszystko zaliczyć, żeby mieć, jakby to powiedzieć, pewność, że niczego nie pominąłem ważnego. W dalszym ciągu to jest demówka, ale w demówkach też może coś się kryć takiego ciekawego, nie? Przydatnego.
Aha, i to jest koniec. Thanks for playing. Obviously, this is only a small sample of Tainted Grail: The Fall of Avalon. Currently, our team. No, generalnie to mało mówiłem w tym odcinku. I to jest prolog. I tu będzie ten. Coś jakby coś tak jakby podzielone na akty? Możliwe. Zobaczymy, co będzie w następnym, w pełnej wersji. Do zobaczenia, moi drodzy. Bye.